Działamy na rzecz dzieci i młodzieży, na rozwój ich talentów, ponieważ zależy nam, by młodzi z muzyką szli przez świat.
Festiwal Piosenki Dziecięcej organizowany przez Młodzieżowy Dom Kultury pod patronatem starostwa to jest wyjątkowa impreza i ja jestem osobiście mocno zaskoczony jakością, poziomem wykonania tych pieśni i piosenek.
Moja ojczyzna to mój dom rodzinny, wyświatam na łące bociany. Radosna szkoła, gdzie mogę się uczyć, znajoma drogach do domu i mamy. A nasza flaga jest biało-czerwona, orzeł skrzydłami wszystkich nas osłania. Dzięki Mazurka są takie znajome, bo ona bezpieczna, ojczyzna kochana.
Zaskoczyła mnie również postawa i program, gdyż niektórzy wykorzystali również niedawną rocznicę 11 listopada.
Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nigdy nie znudzi? Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nie znudzi?
Prawdy, które są jasne, zrozumiałe dla dorosłych, w ustach dzieci brzmią zupełnie inaczej, bo wypływają z ich serduszka.
Pieniądze, pieniądze, dorosły światem rządzę. Pieniądze, pieniądze, dorosły światem rządzę. Plastikowe, papierowe, ludzie tracą dla nich głowę, bo niemodnie jest żyć skromnie, tak reklamy mówią do mnie. Kredyt w banku dobrze ma się niania, cóż też lubić da się. Masz laleczkę, ładnie baw się, wrócę jak już grzecznie zaśniesz. Pieniądze, pieniądze, dorosły światem rządzę. Co wskażę palcem już to manet, ciągle Ten sam.
Braliśmy tu pod uwagę takie rzeczy jak intonację, interpretację i dykcję.
Gdy widzę, że ktoś nie jest wybitny tak jak ja, swoją drogą, czy istnieje wybitny ktoś jak ja, serduszko mi zaczyna szybciej bić. Wtedy zaraz chcę naprawić to i w swoje ręce sprawy wziąć. I wiem, mój talent przyda się i obiecuję ci, choć możesz trudnym materiałem być, to wkrótce nie dokuczy ci już nikt. Słuchając mnie, przekonasz się, że możesz gwiazdą być. Jak ja możesz gwiazdą być. Nauczę cię, jak masz żyć, pewna siebie być, jak z chłopakiem zacząć flirt. Pokażę ci młody świat, jak się czesać masz. Wszystko to znaczenie ma, by móc gwiazdą być. Pomogę ci gwiazdą być, pokażę, z kim trzymać masz, a kto nie jest wart, by na niego tracić czas. A więc chodź, bo droga daleka dość czeka nas.
To już jest taka świadomość sceniczna, zwłaszcza w tej drugiej, trzeciej kategorii, gdzie oni już wiedzą, o czym śpiewają, gdzie oni się na scenie czują dobrze, widać, że pracują z mikrofonem.
Festiwal pokazał, jak dużo pracy i wysiłku wkładają w przygotowanie dzieci rodzice, opiekunowie, nauczyciele.
Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snu i słów tyle znasz uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo, witaj. Gdy musisz wstać, bo słońce już zawiesza na szczytach wież poranny swój szal i rusza dzień w długi marsz, wokół drzew krząta się ptaków rzesza, witaj. Zacznij od Bacha, nim słońce po dachach zeskoczy jak kot po nocy ćmej. Zacznij od Bacha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie.
Mieszkania nieduże i kredytów 5. Bez windy na samej górze uśmiechnięty szedł. A gdyby na parkiet ktoś porwał go choć raz, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Lecz ta melodia się skończy i tak tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz.
Śpiewanie jest dla mnie przede wszystkim uwolnieniem moich emocji. Mogę przekazać to, co czuję, w zupełnie inny sposób.
Program był dość ambitny.
Dobrodziel bez końca, gdy do przodu idziesz, w sercu schowaj moment, kiedy byłeś niżej. Trochę więcej ciepła, trochę więcej siebie, skąd cię wiedzie droga, zapamiętaj.
Śpiewanie jest dla mnie właśnie takim wyrażeniem tego, co czuję, właśnie poprzez to, co kocham.
Śpiew to nie jest moja jedyna droga w życiu, co chcę robić. Zastanawiam też się jeszcze nad stomatologią.
Już wiem, co mam robić w piosenkach, czego nie robić, więc bardzo mi to pomogło tak nawet edukacyjnie.
W moim śpiewaniu rodzina ma dla mnie najważniejszy udział. Przekazują mi pomoc.
Jeżeli mam jakieś trudne chwile, to lubię sobie pośpiewać i wtedy po prostu strasznie to czuję, kiedy śpiewam i to wszystko wypuszczam. I to jest dla mnie takim upływem emocji po prostu.
Bo tutaj ciągle leje, bo tutaj ciemność trwa, bo tutaj wciąż wiatr wieje. Czy długo tak być ma? Mówią, przyjdzie czas, że ta burza ustanie. Wtedy wszystko to w końcu minie jak sen. Co to będzie, gdy tak się jednak nie stanie? Jeśli spłynie znów cień, napadł ten.
Gratuluję. Niełatwo jest grać i śpiewać jednocześnie, prawda? Każdy muzyk o tym wie, a ty dokonałaś cudów. Gratuluję. Super.
Czwarta klasa.
Dyplom? Robert trzyma dyplom.
Dyplom?
Dyplom może da pan starosta.
No nie może się
Wielkie gratulacje.
Ja powiem szczerze, że w drugiej części twojej piosenki, której akompaniowałaś, twój głos, no wspaniały.
Myślę, że trzeba być szczęśliwym, że takie talenty wśród młodego pokolenia nam rosną i osoby, które dziś nie zwyciężyły, pamiętajcie, wszystko jeszcze przed wami, tych konkursów jeszcze trochę zorganizujemy, wierzcie w siebie i życzę wam powodzenia przy kolejnych konkursach, bo widzę na niektórych twarzach jakiś delikatny też smutek, u kogoś mocniejszy. Pamiętajcie, jesteście zwycięzcami, bo wzięliście udział w dzisiejszym konkursie. Każdy, kto miał odwagę dziś wystąpić, jest dla mnie zwycięzcą i dla nas wszystkich.